Uwaga! W filmie występuje Iwona, gdyż redaktor naczelny kanału nie jest w stanie użyczyć w chwili obecnej swojego głosu. Wiecie, leczenie kanałowe nie jest czymś przyjemnym. Nikomu nie życzę, więc dbajcie o swoje zęby. Serio, nie robię sobie jaj. Bo potem to boli jak sam skurwysyn spod zimnopola, który chce sobie wypić piwosza na spokojnie, a nie możesz, bo cię napierdala bardzo, że masz ochotę skoczyć przez
Cześć, mm, owco.
Zjeżdżaj, świrze.
Witam was w kolejnym odcinku Mrocznej Strony Internetu. Myślę, że moja obecność nie wpłynie na chęci dalszego oglądania tego materiału. No ale cóż, dlatego iż pańska ekscelencja nie potrafiła zrobić jakiegokolwiek sensownego odcinka, w tym weźmiemy pod lupę trzy strony internetowe, które są tak dziwne, jak dziwny jest Rikuru.
Pierdol się. Ała, kurwa, mój ząb.
Wracając. Film może być dość długi jak na przeglądanie i omawianie stron, lecz nie lubię rozdzielać tego na kilka osobnych odcinków trwających dziesięć lub pięć minut. Zwyczajnie nie lubię robić krótkich materiałów. Wiem, że niektórym bardziej by się podobał format krótszych filmików, lecz taka jest już moja natura i raczej tak szybko tego nie zmienię. Chociaż kto wie, co ten paca znaczy, co ten nasz redaktor jeszcze wymyśli. Dlatego iż wyczerpały mi się tematy, jak jeszcze mógłbym przedłużyć ten i tak już trwający ponad dwie minuty wstęp, bez owijania w bawełnę. Przejdźmy do pierwszej strony, którą będziemy przeglądać. Znajdujemy się na stronie o jakże bardzo ciekawej nazwie fuzjonanomali kropka net. Strona wita nas jakże bardzo ciekawą zawartością, jakim jest czarne tło z białą zakrzywioną linią w kształcie kwadratu. Nie ma tutaj nic, poza jednego małego odnośnika, który prowadzi dalej. Sprawdzenie strony w celu znalezienia jakiejś ukrytej dodatkowej zawartości również nie przyniosło żadnych rezultatów, więc jedynie co nam pozostało, to kliknięcie w ten jakże bardzo obiecujący żółty odnośnik, nie mając innego wyjścia, czas przejść dalej i... O ja pierdolę. Mamy nieskończony plik wideo, który jest zapętlony tak, że mój mózg ma zamiar opuścić moje ciało, by zaraz potem wylądował w siódmym już wymiarze spierdolenia umysłowego. Wielkie kurwa dzięki za ten mózgotrzep. Strona jak widać prezentuje się biednie, nawet za bardzo, ten Nexus się permanentnie morfuje? Co to kurwa znaczy? No, i co to kurwa niby jest? Wygląda obrzydliwie. Nawet four chan tak nie wygląda, a ta strona nawet imageboard like'iem nie jest. Jakaś płyta C D upierdolona zapewne w kiślu, a obok tego jakaś nutka, za którą bym dostał copyright claima, gdybym ją puścił. Serio? O chuj chodzi w tej stronie? Tutaj jest dosłownie wszystko i nic, opatrzone wszędzie tym pierdolonym trójkątem Illuminati. Mam nawet własną teorię.
Że ta strona jest jednym wielkim archiwum Illuminati, w którym możemy się dowiedzieć o ich członkach oraz jakie mają zamiary. Nie no, a tak serio. Dosłownie nie mam pojęcia, jaki jest cel tej strony. Dosłownie, nawet nie pomogło sprawdzenie tych podejrzanych przycisków po bokach tego mózgotrzepiącego wideo. Praktycznie mamy to samo, tylko inną, że tak powiem, zawartość. Nie powiem, ale jestem rozczarowany, bo nie ma żadnych ciekawszych zawartości, które by wprowadziły w konsternację lub inne głębokie przemyślenia. X D. Jakbym miał przejrzeć całą tą stronę, to zajęłoby mi to milion pięćset sto dziewięćset lat. Więc jeżeli będziecie w stanie odpowiedzieć, czym jest i o czym dokładnie jest ta strona, napiszcie w komentarzu, najlepsze z nich trafią do następnego odcinka M S I. Link do strony znajdziecie w opisie. Dość szybko nam to zajęło, lecz przez moją bezradność nic tutaj nie zrobię. Przejdźmy do kolejnej strony. Ta strona jest już bardziej ciekawa, gdyż można powiedzieć, że jest dość tajemnicza na swój sposób. Po wejściu na stronę zostajemy powitani, że jest to strona niejakiego Teda, oraz że strona ostatnio została zaktualizowana pierwszego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku. Czyli można powiedzieć, że od ostatniej aktualizacji strony minęło około trzech lat, co mnie trochę niepokoi. A dlaczego? Po przejściu dalej, otwiera nam się podstrona, w której możemy się dowiedzieć, że jest to niejako dziennik pewnej osoby, która podróżuje po pewnej jaskini niedaleko swojego domu, zostawiając tutaj swoje notatki. Jak możemy się dowiedzieć po tym całym wpisie, Ted rozpoczął swoją, że tak powiem, przygodę w grudniu dwutysięcznego roku. Oraz że cała podróż jest dalej kontynuowana. I dlatego mnie to lekko przeraża. Przechodząc dalej, mamy już faktyczny dziennik naszego bohatera. Zagłębiając się w te wpisy, możemy również natknąć się na wykonane zdjęcia w tej jaskini. Oto jedno z nich. Nie wiem jak wy, ale raczej nie chcę wiedzieć, czyja to dłoń, o ile to jest. Bo hej, dłoń to przypomina, zgaduję, że to po prostu jakiś kryształ? Albo coś, co uformowało się w taką łapę. Ale im bardziej się w to zagłębiam, tym mam więcej pytań. Jest to z jednej strony bardzo tajemnicze, gdyż nie wiadomo nawet, gdzie jest ta jaskinia, bo autor strony nie chciał podać jej dokładnej lokalizacji, oraz czego on się tam takiego doszukuje. Polecam samemu przejrzeć stronę i samemu to doświadczyć, a nie chcę, by cały ten film skupiał się na jednej stronie, gdyż trwałoby to stanowczo zbyt długo. Dobra, my tu gadu gadu, a mamy jeszcze jedną stronę do ogarnięcia, więc szybko wsiadam do shitpostomobilu i lecę do kolejnej strony.
Jest to strona, którą raczej większość mojej starej widowni powinna kojarzyć, lecz jestem niestety zmuszony wytłumaczyć, z czym ta strona się je. Wspomnę tylko, że od kiedy Flash Player spadł z rowerka, strona została przeniesiona na H T M L pięć. I szczerze powiedziawszy, Flash był o wiele lepsiejszy. A, nie dajcie się zwieść cukierkową zawartością, gdyż jest to zabieg celowy, by przestraszyć użytkownika przez samo wejście na lomando kropka com. Uwierzcie mi, gdyby to było dalej na Flashu, już byście się zesrali, gdyż screamery pojawiały się bez żadnego, że tak powiem, ostrzeżenia. W skrócie, strona jest jedną wielką zagadką, a naszym celem jest dostanie się do galerii i tym podobne, gdzie znajdują się zdjęcia, sprite'y strony oraz różne rzeczy. Powiem wam też ciekawostkę. Ta strona ma swój własny artykuł na Screamer Wiki. Czyli na takiej, można by tak powiedzieć, Wikipedii dotyczącej szokujących stron i tym podobne. Szczerze powiedziawszy, to duch lomando kropka com zanikł właśnie przez zabicie Flasha. Za to mamy nową zagadkę, by przejść do końca strony. Jak jeszcze z Duplim próbowaliśmy ją rozgryźć, to chuja nam się udało odkryć. Dosłownie nie mieliśmy zielonego pojęcia, jak przejść tą stronę, od kiedy wstawili nowe rzeczy. Jestem tylko ciekawy, czy jakiś kozak zrobił już speedruna tej strony X D. Well, to by było na tyle. Szczerze myślałem, że film będzie dłuższy, lecz jak widać montażyści mało płacą. A nie będę się wypowiadał już o mnie, bo ten przyjeb nie dał mi ani złamanego grosza, bym go zastąpił. Jeżeli macie więcej stron wartych obczajenia, możecie mi je podsyłać na kontakt rikuru małpa protonmail kropka com. Jestem otwarty na propozycje, więc jestem ciekaw, co mi zaserwujecie. Ja tymczasem będę się z wami żegnał. Dziękuję za oglądanie, no i już tak klasycznie.
Na razie mordy.
At least I got principles.